Czy słyszałeś kiedyś o Polskim Kodeksie Honorowym? To taka mała książeczka, którą właśnie przeczytałem, o zasadach postępowania honorowego i o pojedynkach na śmierć i życie, które odbywały się tutaj, na tej ziemi, jeszcze niecałe sto lat temu. I mam taką rozkminę, że z jednej strony było to trochę szalone, że mogłeś kogoś legalnie wyzwać na pojedynek, ale z drugiej strony myślę sobie, że jest w tym coś kurewsko prawilnego, że dawniej mężczyźni w obronie swojego honoru albo czci kobiety wyzywali się na pojedynek na śmierć i życie. Jestem facetem i tak czysto instynktownie po prostu czuję, że my faceci potrzebujemy wyzwań, potrzebujemy twardego, czasem brutalnego świata. Takich nas stworzyła natura, jesteśmy wojownikami i potrzebujemy jakiejś formy walki lub rywalizacji, żeby po prostu normalnie funkcjonować. Trochę to pojebane, ale wygoda i nihilizm, czyli brak sensu, nas dosłownie zabija. I Friedrich Nietzsche miał rację, twierdząc, że to nihilizm jest największym wrogiem człowieka. Bo dzisiaj samobójstwo to jest druga najczęstsza przyczyna śmierci wśród młodych mężczyzn. Bo człowiek po prostu potrzebuje jakiegoś większego celu i poczucia sensu. I musisz przyznać, że jest w tym coś romantycznego i wzniosłego wierzyć w rzeczy, które są większe niż ty sam. Sprawy, dla których warto jest żyć, za które warto jest walczyć i za które warto jest umrzeć. I na koniec standardowo tekst, który pasuje tutaj jak nigdy wcześniej. Bądź wolny albo giń. Buh!